Dzień dobry. Dzisiaj będzie długo wyczekiwany film o pszczołach. O pszczołach, jak mi się udało lub też ewentualnie nie udało, sami ocenicie. Przypominam, albo zobaczcie sami w poprzednich filmikach, dawno temu, albo zaufajcie mi na słowo. Pszczoły w tym ulu, co teraz pokazuję, były najsłabsze z każdego ula, jakiego mam, a mam cztery. E, więc się, znaczy najsłabsze, no powiedzmy średnie były, no najsłabsze to nieważne. Były średnie. Um, I postanowiłem kręcić ten ul, jak dokładnie, co się dzieje z nim, żeby pokazać, czy się uda wyprowadzić, czy się nie uda wyprowadzić e, tych pszczół do normalnej siły. Dzisiaj mamy czerwiec, pszczoły startowały z półtora ramki czerwiu tak naprawdę, a kiedy w styczeń, luty, marzec, w marcu miały około ramkę czerwiów, w kwietniu półtora ramki czerwiu, to znaczy nie całą, no to mówi małe skupiska czerwiu. Um, no, tak było. Eee, pszczoły obsiadały około trzy uliczki tak naprawdę, jak się zgrupowywały. A więc co robiłem? Bardzo mocno gniazdo ściśniłem, dodawałem po jednej ramce suszu. Teraz dodałem ramkę e, mm, czego? Benzy, żeby odpracowywały to. E, no i chyba się udało. W skrócie, zapraszam do zobaczenia. I tak się prezentuje plus minus nasz e, ul. Jak pamiętacie, ramki, ramki generalnie były tak naprawdę na początku po zimowli tutaj, dopiero na tych dwóch ramkach był czerw. Później zacząłem dokładać, e, maksymalnie gniazdo ściś-, ściskałem. No i koniec końców rezultat jest taki, one już są po przeglądzie, więc nie będę pokazywał e, wszystkich mm, uliczek, znaczy ramek, wyciągnę tylko jedną. Wszędzie jest czerw. Tutaj jest matka. O, akurat się trafiło w sumie nawet. Mm, no i tyle. Jajka są składane. Już nie będę majtał, żeby tą matkę czas, czasami nie, nie uszkodzić. Okej, zróbmy tak. Tak, o. Kolejna ramka. Też pszczoły jest pełno, tutaj są akurat larwy. Zakładam, że około... No i jajka też są, więc larwy pewnie są około trzydniowe. Mm, do trzech dni znaczy się. Tutaj się pszczoły zaczynają wygryzać. A z tej strony też są e, Larwy. Z tej strony, strony są larwy. No i co mogę powiedzieć? No udało się doprowadzić ul a, do siły. Nadstawki... Oj, oj, oj. Dobra. Nadstawki jeszcze nie będę dawał. Z tego tutaj jakby co, to jest ramka świeża ze suszem jeszcze. Eee, I dlaczego nie będę dawał nadstawki? Z tego powodu, że dołożyłem tą ramkę tydzień temu i one ledwo co zaczęły ją odbu- odbudowywać. Z czego co patrzyłem na tej ramce, jest bardzo mało nakropu. Czy na tyle, żeby rodzinka dalej funkcjonowała, ale nie na tyle, żeby ramki były odbudowywane na potęgę. Tak więc zakładam, że pożytki u mnie akurat, no co, co się w sumie zgadza, pożytki są właśnie w tym terminie najsłabsze. Cukru nie poddam, no, ale też nie dołożę jeszcze nadstawki. Myślę, że nałożę ją e, plus minus za jakiś tydzień, jak kolejna faza z nektarem ruszy, przynajmniej tak ostatnio było w, tam, w tamtym roku, żeby też te pszczoły nie traciły temperatury, dalej czerwiły. I teraz tak myślę, co zrobić, bo mam pszczoły na czerwiec na ośmiu ramkach. Jedna ramka to susz, jak widzieliście, a jedna ramka to jest yy, szybko. No tam składuję ten miód, nie? Więc myślę, żeby nie ograniczyć jej w czerwieniu do powiedzmy sześciu ramek. Dajcie znać, jak wy to robicie. Ograniczyć ją do czerwieniu do sześciu ramek i dołożyć wtedy nadstawkę. Te dwa, dwie ramki bym podłożył, może zrobił jakiś lekki odkład. No a, a te sześć ramek po prostu ładnie zaizolował i znaczy izolował. Włożyłbym zatwór i by zaczęły zbieranie miodu. Możliwe, że jak to wszystko ruszy, to do e, czerwca, czer-, aktualnie mamy czerwiec, nie? Więc do lipca, gdzieś tak do połowy lipca myślę, e, może by nawet dało radę nazbierać gdzieś, nie wiem, z dziesięć litrów. Nie, dziesięć litrów, co ja bredzę. Nie, mało. siedem litrów może dałoby radę uzbierać miodu. Mam taką nadzieję. Plus będzie ten odkładzik. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie. No, ale tak podsumowywując już cały, cały cykl odratowywania pszczół, myślę, że się udało. No, znaczy jasne, komentarze, w komentarzach są takie tacy panowie, co no, robią odkłady i zbierają z nich miód. No, ja nie wątpię, gratuluję. Tylko że no, zakładam, że rodzinka nie startowała z dwóch ramek czerwiu, tak naprawdę z półtorej ramki czerwiu, gdzie pszczoły były na trzech ramkach, tak naprawdę, jak się ściskały, więc no, halo, udało się, więc chyba sukces lekki, mam nadzieję. No i no, sukces jest. Dobra, e, dzięki i w sumie to tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Piszcie w komentarzach odnośnie, czy co byście zrobili, czy ograniczyli, czy nie. E, ja mam pla- w planach ograniczać.
A dajcie suba, łapkę w górę i albo w dół. No i na razie, cześć.